Będziesz coś z tego czytał? Bo to poczekaj.
Ty, ja to nagrywam?
Tak, nagrywasz.
A w dzisiejszym filmie dowiecie się, dlaczego my jako ludzie tak rzadko wyciągamy wnioski z tego, co robimy i co zrobić, by te wnioski wyciągać, by te wnioski wyciągać z naszego życia, by stawać się coraz lepszym. Właśnie odebrałem Mateusza z treningu, gdzie trenuje pływanie na ratownika WOPR-u. Siemka. No i właśnie, i byłem tutaj, mamy tu dużo znajomych, bardzo fajna młodzież, bardzo fajna kadra prowadząca fundację. Świetni naprawdę ludzie, którzy tu przychodzą. Naprawdę to jest taka naprawdę bardzo mocna i bardzo silna selekcja, także nie każdy może tutaj trafić, ale osoby, które tutaj są, naprawdę są osobami, które coś tutaj wnoszą i w fundację, i mają naprawdę fajne dzieciaki i starają się te dzieciaki wychować na najlepszych ludzi. No i właśnie, rozmawiamy tak sobie tutaj, dzieci trenują, a my sobie tutaj rozmawialiśmy i właśnie znajomy mówi, że ach, te wakacje już się pokończyły i tak siedział na tych wakacjach, mówi tam dwa czy trzy tygodnie i tak mówi, Boże, jak mi się nie chce wrócić do pracy, Jezu, wracam do tej roboty, ja chyba muszę coś zmienić, trzeba coś zmienić, tak to właśnie sobie siedzę, przemyśl, rozmyślam, nie, czy wracam i zmiany nas, muszą nastąpić, nie ma co. No i co? Wraca do roboty, okazuje się, że łapie go ta cała bieżączka, ta cała praca, wpada w ten ferwor walki o, o przetrwanie, no i, i co? I mija miesiąc, drugi, trzeci, zaraz mije rok i nic z tym nie robi. Nie zmienia tego. No i czemu tak właśnie się dzieje? Czemu tak robimy? No z jednej strony nam jest wygodnie, tak? No bo każda zmiana rodzi jakiś taką, jakiś dyskomfort w naszym życiu. Musimy coś dać więcej od siebie, musimy się poświęcić, yy, musimy poświęcić na przykład nasze finanse, musimy poświęcić otoczenie, no bardzo dużo czynników w to wchodzi. Dlatego nie jest to tak naprawdę łatwe. I wydaje mi się, że właśnie ten pęd życia, ten kierat, ten codzienność, yy, dużo rzeczy na głowie, pełno rzeczy, nie daje nam możliwości tak naprawdę nawet na chwilę zatrzymania się, zatrzymania się i refleksji. I on siedząc na tych wakacjach, nie musiał myśleć o pracy, miał czas wolny, spędzał go na, w nat- w zgodzie z naturą, czy na plaży, czy na imprezkę, czy coś innego i zupełnie jak gdyby mógł spojrzeć na to swoje życie trochę z boku, to życie takie codzienne. I stąd w, wewnątrz jego pojawiła się taka opcja, że może czas na zmiany. Dlatego wydaje mi się, że właśnie my nie wyciągamy często wniosków, dlatego, że nie mamy na to czasu, że ta, to życie, ta bieżączka codzienności nas tak w tym wszystkim porywa, że nie mamy chwili, żeby się zatrzymać, żeby pomyśleć, żeby wyciągnąć wnioski, żeby poprawić to życie o lepsze. Kiedyś czytałem książkę Billa Gatesa I on tam mówił, że on bardzo często zamyka się w takim domku nad jeziorem, sam zupełnie, na tydzień czasu, bierze ze sobą dwie torby ikeowskie książek, czyta i myśli sobie, co tu pozmieniać. Także jeżeli taka osoba, która ma na koncie wielkie, ogromne biznesy i firmy, robi coś tak banalnego, by można pomyśleć, no to coś w tym musi być, tak? Musimy mieć czas na przemyślenia, musimy mieć czas, żeby się zatrzymać, musimy mieć czas, żeby namierzyć problemy, żeby namierzyć wnioski z tego, co robimy. No i wiadomo, ciężko się przyznać do błędu, jeżeli te wnioski polegają na naszych błędach. Ale my nawet nie wyciągamy wniosków z naszych sukcesów. Jeżeli coś nam idzie dobrze, to nie zatrzymamy się, nie zapiszemy tego, nie wyciągamy wniosków, co zrobiliśmy, że nam wyszło dobrze i nie będziemy tego, i nie powielamy tego, nie powtarzamy. To jest tak naprawdę, że coś się dzieje źle, no to się dzieje źle, no trudno, no tak musi być. Coś się dzieje dobrze, no fajnie, cieszymy się, ale nie namierzamy, skąd się tak to zadziało, dlaczego tak się stało, jak można to powielić, jak można to zwielokrotnić, by ten pułap cały czas sobie podnosić. Czy standard życia sobie podnosić, czy yy, relacje w związku sobie podnosić, czy relacje ze znajomymi, z przyjaciółmi, czy, czy, czy w każdej, tak naprawdę w każdej dziedzinie, czy w sporcie, w każdej dziedzinie można to sprawdzić. Ale żeby to zrobić, musimy się zatrzymać i wyciągnąć wnioski. Bill Gates to był jeden przykład. I on, słuchajcie, po takim tygodniu, gdzie sobie wszystko poukładał, wyciągnął wnioski na nowe, mówił, że schodzi do podziemia, czyli schodził na sam dół tej swojej korporacji, tej swojej firmy i tą wiedzę, którą nową zdobył sobie na podstawie swoich działań, swoich, swoich właśnie przeżyć, swoich odkryć, wprowadzał na, od najniższego szczebla w tej firmie cały czas poziom w górę, w górę, w górę. I dzięki temu cały czas tą firmę ulepszał. Cały czas dążył do, dążył do ideału, żeby ta firma działała jak szwajcarski zegarek, idealnie. Ja też ostatnio wróciłem na produkcję, żeby pomagać, akurat z przyczyn takich, że nie mam pracowników, mam braki pracownicze, nie schodzi tyle roboty, ile schodzi i należy po prostu pomóc, także stoję przy maszynie i to robię. I zauważyłem bardzo wiele, bardzo wiele niedociągnięć, które naprawdę odrobina tylko poprawy zdecydowanie zwiększa wydajność. Także to, co robił Bill Gates, no naprawdę daje ogromne rezultaty i ogromne efekty. Drugą taką osobą, który był moim idolem, jak wielu z was pewnie wie, jestem maniakiem wyścigów samochodowych, rajdów, ścigania się, w ogóle starej motoryzacji. Drugim moim takim idolem jest Niki Lauda i on powtarzał piękne takie zdanie, naprawdę, które mi utkwiło w głowie, że sukcesy są wspaniałe, ale z porażek wyciągam <laughs> najlepsze wnioski. No jest to naprawdę głębokie i bardzo mocno siedzi we mnie, bo rzeczywiście my się cieszymy z tych sukcesów, ale właśnie z takich porażek, z takich naprawdę czymś, co nas, co jest jakiś problem do rozwiązania, to właśnie z tego powinniśmy czerpać największe, największe wnioski dla siebie do poprawy. Możesz nie strzelać tymi kośćmi? Dziękuję. <laughs> No, także słuchajcie, wyciągajcie wnioski nie tylko ze swoich błędów, ale również szukajcie wokół siebie, wyciągajcie wnioski z otoczenia, wyciągajcie wnioski ze swoich znajomych, którzy, oni mogą nawet według nich nie robić błędów. Może dla was to jest błąd, a dla nich nie. Wyciągajcie, patrzcie na ich, to co robią, wyciągajcie wnioski dla siebie, dla siebie, żeby co mogę usprawnić, co mogę poprawić w swoim życiu, w swojej pracy. Ponieważ oczywiście najdroższe są błędy, na których uczymy się, na których na, na, na swoich błędach, te, te błędy są najdroższe. Dlatego warto popatrzeć też na błędy innych, uczyć się od innych, by tych błędów po prostu na swoim ciele nie musieć sprawdzić. Życzę wam miłej niedzieli, udanej. My lecimy do domu na dobre śniadanko. Ciao!